Minęło 5 lat od beatyfikacji księdza Michała Sopoćki. Główne uroczystości rocznicowe odbyły się w niedzielę 29 września w Sanktuarium Miłosierdzia Bożego w Białymstoku. Uroczystą mszę świętą poprzedziła koronka do Miłosierdzia Bożego. Mszy świętej przewodniczył arcybiskup Edward Ozorowski. Koncelebrowali arcybiskup senior Stanisław Szymecki, biskup Henryk Ciereszko oraz kilkudziesięciu kapłanów. Gościem białostockich obchodów był ordynariusz diecezji Dundo w Angolii, biskup Stanisłau. Homilię wygłosił ksiądz Krzysztof Kralka, Pallotyn. Podkreślał w niej, że Boża miłość i miłosierdzie są większe niż grzech człowieka.
Pierwsze, czego Bóg pragnie, to dać nam doświadczenie bezgranicznej miłości, z którego rodzi się zaufanie względem Niego. Człowiek, który wie, jak bardzo Bóg go kocha. Człowiek, który wie, jak bardzo miłosierne serce ma Bóg, będzie potrafił zawsze wrócić. Nawet gdy jego wina sprowadzi na jego życie i na życie jego bliskich wręcz płomienie. Tak bardzo potrzebujemy zachwycić się Bożym miłosierdziem. Tak bardzo potrzebujemy zachwycić się Bogiem, który jest większy od Twojego i mojego grzechu. Tak bardzo potrzebujemy, aby nasze serce miało dowód, konkretny dowód dla Ciebie i dla mnie, że Bóg jest w stanie wszystko darować. Błogosławiony ksiądz Michał jest dla nas wielkim prorokiem. Jest dla nas wielkim znakiem, znakiem od Boga, jak zachwycić się Jego miłosierdziem, jak przyjąć je do swojego życia i jak stać się Jego apostołem.
Na zakończenie Eucharystii głos zabrał biskup Stanisław z Angoli.
6 months ago, I was elected Bishop of the Diocese of Dundo in the northeast of Angola.
6 miesięcy temu zostałem uczyniony biskupem w północno-wschodniej części Angoli w diecezji Dundo.
Dundo is huge diocese, almost under 100,000 kilometers square. It means 1/3 of Poland, with 800,000 population, 200,000 are Catholics.
Moja diecezja terytorialnie jest bardzo rozległa, bo zajmuje aż 1/3 terenu Polski. Mamy ponad 800 tysięcy mieszkańców, z czego 200 tysięcy to są katolicy.
So at my surprise, visiting the villages and the parishes, I met at each village and parishes the so-called mercy groups.
I kiedy zacząłem odwiedzać te parafie i różne grupy wspólnoty katolików, ze zdziwieniem odkryłem, że w wielu miejscach istniały grupy miłosierdzia, nawet w najdalej, najbardziej oddalonych miejscach w mojej diecezji.
So I was surprised and very happy to see they were following the devotion of Saint Faustina with the picture saying, Jesus, we trust in you.
I ze zdziwieniem odkrywałem część, w którą cieszyła się święta siostra Faustyna, i w tych wszystkich wspólnotach, kapliczkach wisiały obrazy, które dobrze nam znane, z podpisem Jezu, ufam Tobie.
So I came here to Poland to look for missionaries, priests that can help us. But I go back tomorrow to Angola with a relic first class of Santa Faustina Kowalska.
Przyjechałem tutaj, żeby szukać do mojej diecezji księży, misjonarzy, którzy mogliby tam pracować, ale jutro wracam już do Angoli, ale wracam z poczuciem tego, że siostra Faustyna Kowalska będzie wypraszać nam potrzebne łaski.
Arcybiskup Edward Ozorowski, dziękując gościowi za wspólną modlitwę, mówił:
Cieszę się ogromnie, że nas dziś jest tu tak wiele i że biskup z dalekiej Angolii może nas widzieć. Może zabierze ze sobą dobre wrażenie o Kościele w Polsce. A budzi zdumienie, że ta prawda, którą promował błogosławiony Michał Sopoćko, zawędrowała już na cały świat, nawet do Afryki, nawet do Angolii.
Wybawiony. Wybawiony. Jestem wolny.
Po mszy świętej ksiądz Kralka poprowadził modlitwę o uzdrowienie przy relikwiach błogosławionego księdza Michała, po której miał miejsce koncert ewangelizacyjny w wykonaniu zespołu Siewcy Lednicy. Uroczysta Eucharystia sprawowana była w intencji kanonizacji błogosławionego Michała Sopoćki oraz jako dziękczynna za posługę pasterską arcybiskupa Edwarda Kisiela w 20. rocznicę jego śmierci. Zgromadziła rzeszę wiernych, wśród których były siostry ze zgromadzenia, które założył błogosławiony ksiądz Michał, alumni Wyższego Seminarium Duchownego, poczty sztandarowe białostockich szkół noszących jego imię oraz czciciele Bożego Miłosierdzia przybyli z różnych stron Polski.
I być przy Twoim sercu, Panie.